Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy pod Tarnowem i będziemy budować tutaj domek 5 na 7 do 35 metrów. Jest to póki co ostatni domek do 35 metrów, ponieważ wchodzimy już na 70, dlatego na początku tego odcinka łapka w górę i subskrypcja, żeby być z nami na bieżąco. Tutaj będziemy budować domek dosyć ciekawy, ponieważ ma być cały przeszklony, ale to jak będzie wyglądało, dowiecie się w swoim czasie, ponieważ dzisiaj będziemy robić tylko ławy. Tak będzie wyglądał beton, czyli przyjeżdża tutaj zewnętrzna firma, która będzie kręcić beton i będzie zalewać ławę już po nas. Nie będzie teraz takiego typowego betonu, który widzieliście na pompie, ponieważ jest tutaj problem z dojazdem. Sami ledwie dojechaliśmy podtąd. Więc niestety tak będzie trzeba to wykonać. Więc my robimy po prostu swoje, a firma po nas przychodzi i będzie zalewać wieniec, ławy, stan zero i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu my mamy tylko wykonywać swoje. Co do ziemi, co do terenu jest dosyć ciężko, jak sami widzicie, jest pod górkę i jest z górki oraz jest ił. Koparkowy tam wybiera i za chwilę będziemy działać, ale najpierw zrobimy sobie zbrojenie, tak żeby można było na spokojnie wnieść do góry. Udało nam się ukręcić zbrojenie, póki pan operator koparkowy, koparki, może tak będzie ładniej, działał tutaj przy wykopie. Więc mamy gotowe zbrojenie na ławy, czyli 25 na 25, ponieważ będą ławy tutaj 40 na 40 albo głębiej. Mamy płytę OSB. No i wrzucił nam tutaj czysty piasek, normalny, nie ten ił, bo sami zobaczcie, jakie tutaj są ściany. Więc jest tutaj nierówno. Na pewno ktoś do nas, na pewno, to jest bardziej niż pewne, ktoś do nas napisze, że będzie tutaj strefa przemarzania niezachowana. Oczywiście jak najbardziej też się z tym zgodzę. Natomiast tam jest teraz jakieś 50 cm, a tu jest 1,30 m. Więc po skończeniu naszej pracy będzie trzeba po prostu albo tam nawieźć ziemi, ponieważ my mówimy teraz o ławach fundamentowych, nie o ścianach fundamentowych. Ponieważ ściany fundamentowe musimy wyciągnąć tutaj do zera, a tam będą bardzo wysoko. Więc tak budynek będzie no, dosyć wysoki z tamtej strony. Więc zanim ktoś napisze, że strefa przemarzania jest niezachowana, no to mówię od razu, ta ziemia, ta ziemia i prawdopodobnie ta ziemia pójdzie tutaj. No musi iść tutaj, no, bo już mówiłem inwestorowi, że musi być tutaj zasypane, bo nie da się głębiej. Znaczy teoretycznie się da głębiej, tylko że po prostu ta ściana fundamentowa będzie miała tutaj już prawie 2 metry. Więc wydaje mi się, że łatwiej ten piasek, który jest, ten ił nawet, który jest, dać tutaj, żeby troszeczkę podrównać, niż ściągnąć taką wysoką ścianę. Przynajmniej ja tak uważam. A jeżeli się coś zmieni, bo jeszcze będziemy to robić nie dzisiaj, tylko jeszcze za tydzień, no to zawsze możemy zrobić wyższą ścianę. Żaden problem dla nas.
Dobra, wchodzimy do środka, bierzemy zagęszczarkę, grabki i zaczynamy to wszystko równać. Wrzucamy płytę OSB i robimy szalunki, bo za 3 godziny przyjeżdża firma, która będzie robić beton miksokretem. Tak troszeczkę dla odmiany, czyli nie jedzie typowa gruszka, bo tu nie dojedzie, tylko będzie miksokret, który będzie sobie tam, o tam, gdzie mój bus, bo pod to nie dojechał, tu żem się przestawił, więc tam za moim busem jeszcze będzie. Nie wiem, czy widzicie, czy nie, bo akurat poszedłem troszeczkę dalej pod ten ił, który tu jest odłożony. Patrzcie, tu jest słup, a tu jest linia. No, mógłbym powiedzieć, żebym dostał ręką, ale brakowałoby mi z pół metra, ale tam na dole jest ze 2,20 może. Fajna działka, naprawdę tak w środku takiego lasu i tylko te linie robią tutaj taką przeszkodę, żeby ten domek postawić gdzieś indziej. Przynajmniej ja bym postawił gdzieś indziej, a te linie gdzieś bym jakiś poprosił o przesunięcie. Ale naprawdę fajna działka, trochę ze skosa, ale tak to fajna działka. To tyle musimy mniej więcej wymurować. Więc jak ja, nie wiem czy dobrze widzicie, jak ja mam 177 chyba, nie wiem, od tego dźwigania może być mniej, no to jest mi gdzieś po szyję. Więc patrzyliśmy, jest 150 cm, ale tu już dogadaliśmy się przed chwilą, to ma być lekko zebrane, 30 cm ta góra. Więc akurat będzie idealnie, jak zrobimy stan 0, to będzie podtąd. Czyli będzie troszeczkę wyżej niż to, no i to będzie zebrane. Czyli powinno być w powietrzu jakieś 30 cm, tak, żeby to było dobrze zachowana strefa przemarzania i dobrze zaizolowane. A teraz musimy porozrzucać ten piasek, żeby robić szalunki i zaraz wjeżdżamy zagęszczarką.
Dobra, tam ten, rozciągniemy to.
Udało się, zalane z miksokreta. Dowiedzieliśmy się jeszcze, że komin musi stanąć, więc zalejemy stopę następnym razem i połączymy. Później przewiążemy z bloczków, więc będzie ok. No powiem wam, że tempo pracy dobre. Teren jest strasznie nierówny, no ale najważniejsze jest to, że udało się szczęśliwie zrobić ławy i tam w tym miejscu tutaj jest prawie 60 cm, ponieważ tutaj wydaje się, że jest prosto, aczkolwiek jak się patrzy w ten sposób, to nie jest jednak prosto, więc tutaj wyszło na zero, jak chodzi o szalunki, natomiast tu szło cały czas do góry i tam jest 60 cm szalunek, więc naprawdę jest dużo, dużo zalane. Dobra, stopa jest zalana. Dlaczego nie wyrównaliśmy? Bo pewnie ktoś napisze, dlatego, że jest tutaj pod spodem ił, co widzieliście, zresztą po ścianach widać i no nie dało się zejść w dół. Próbowaliśmy, naprawdę próbowaliśmy, nie dało się. I tak nasypaliśmy piasku, żeby trochę zniwelować to, ale jednak tyle to się nie dało. Więc tu jest tyle, ile się dało na dół. Tutaj tak samo, więc w tym miejscu jest tu 40 cm, 45, 50, a tu jest prawie 60 cm betonu. Z tego, co firma mówi, no to tak niejednokrotnie robili, to jest beton B25, zgodnie z proporcjami. Zresztą widać po lewej stronie, że już wiąże, więc raczej potem tańczyć będzie można. Dobra, ja się z wami żegnam. Jedziemy odpocząć, bo naprawdę dało nam po tyłku. Ubiegaliśmy się, ulataliśmy się, bo teren jest naprawdę krzywy. Mamy nadzieję, że następne etapy pracy będą trochę lepsze. A tutaj mamy wyciągnąć taki dosyć nietypowy domek, więc oglądajcie, subskrybujcie, a dowiecie się, jaki będzie ten domek finalnie, bo naprawdę będzie się różnił od tych, które obecnie robimy do 35 metrów.